Witam Państwa w kolejnym odcinku programu Z wędką nad wodę w Polskę i Świat. Znajdujemy się nad rzeką, niedaleko Torunia, rzeka Drwęca, jedna z najpiękniejszych rzek. Dzisiaj będę łowił metodą skróconego zestawu na tyczkę. Ta rzeka jest jedną z najpiękniejszych rzek w Polsce. Niejednokrotnie w programach pokazywałem tą rzekę, ponieważ przez wielu wędkarzy jest zapomniana albo mówią, że nie ma ryb. Po prostu trzeba się też wstrzelić w te ryby, no i wiedzieć, jak je zanęcić, żeby nam stały w miejscu, gdzie będziemy chcieli je odławiać. Na tej rzece można łowić tyczką, można łowić bolonką, można łowić batem, można łowić lekką spławikówką. Jest to rzeka, tak jak wiele rzek w Polsce, natomiast jest większa na pewno od rzeki Wkry, którą niedawno pokazywaliśmy w naszych odcinkach, dlatego pokażemy Państwu różnicę. Jeżeli chodzi o różnicę między rzeką Wkrą a Drwęcą, to na pewno wielkość tej rzeki, głębokość, jest to dużo głębiej, szybszy uciąg wody, czyli na pewno zastosuję lizaki o większej gramaturze, będą to cięższe lizaki, myślę, że w granicach 14 gram nawet, albo i cięższe. Zobaczymy, jak będzie płynęło. W tym miejscu jestem pierwszy raz. Wybrałem to miejsce ze względu na łowisko. Jest po pierwsze łatwy dojazd, po drugie, dzisiaj czekaliśmy 3 godziny w samochodzie, żeby przestał padać deszcz, natomiast sprawdzaliśmy pogodę, no i mamy takie minimalne okienko, teraz później ma znowu padać, także od poprzedniego tygodnia i poprzednich dni wcześniejszych różni się dzisiejszy dzień tym, że jest deszczowo. Wczoraj było ciepło, słonecznie, przedwczoraj również było ciepło, słonecznie, natomiast dzisiaj pogoda się diametralnie zmieniła. Rano jak wyjechaliśmy, jeszcze świeciło słoneczko, przyjechaliśmy na łowisko, zacząłem się rozkładać, zaczął padać deszcz, ciśnienie zaczęło spadać, także niedobrze, ale nie przerażam się tym, dlatego że mam nadzieję, że jakieś białe ryby dzisiaj Państwu pokażę. Białe ryby, mam tu na myśli głównie płotkę, może leszczyka, krąpia, występują w tej rzece również kiełbie, dużo uklei, które można odławiać sobie, łowić nawet na krótkiego bata, tylko w zupełnie inny sposób nęcimy te ryby. Natomiast dzisiaj przygotowałem sobie zestaw tyczkę, będę łowił na pełną trzynastkę. Chcę po prostu sobie potrenować. Jeżeli chodzi o zanętę, 2 kg zanęty spożywczej. Nie będę pokazywał Państwu, ponieważ robiłem ją bardzo szybko, ponieważ padał deszcz i chciałem to zrobić jak najszybciej, żeby mieć wszystko przygotowane. Dwie paczki zanęty spożywczej na 6 paczek, na 8 paczek gliny wiążącej. Uważam, że w tym miejscu, gdzie będziemy łowili, ponieważ jest tu takie zwężenie. Powyżej rzeka jest rozlana, natomiast tu jest takie zwężenie, czyli dużo szybciej płynie. Jest coraz cieplej, ta ryba potrzebuje coraz więcej tlenu, ta woda dostaje temperatury, czyli nagrzewa się szybciej, dlatego uważam, że to miejsce będzie odpowiednie. Jeżeli chodzi o to miejsce, w którym będziemy łowili, jest to około 2, 3, no tak, około 3 metrów głębokości. Nie jest to zbyt głęboko, ale swobodnie będziemy mogli sobie zestaw puszczać. Najważniejsze dla mnie dzisiaj jest to, aby nie padał deszcz, żeby Pan Bóg dał nam chociaż te 3 godziny łowienia, tak jak na przyzwoitych zawodach. I mam nadzieję, że uda nam się coś złowić. Jeżeli chodzi o w ogóle łowienie na rzece, bardzo ważne, szczególnie wtedy, kiedy jest dużo uklei. Ja zauważyłem, że bardzo dużo uklei się spławia, jest przy brzegu i widać tą ukleję. Dlatego robaki wcześniej sparzyłem, białe robaki. Dodałem je oczywiście do zanęty. Pamiętajcie o tym, żeby zanętę najpierw przetrzeć, następnie dodać gliny, wymieszać i jeszcze raz ją przetrzeć. Można dodać, jeżeli uważamy to za stosowne, jest bardzo szybki uciąg wody, dodać kleju, żeby nam to wszystko skleiło, żeby te kule nam stały. Nie bójmy się tego, oczywiście też nie za mocno, ale jeżeli mamy taki uciąg jak tutaj na 18, 14, 14 gramów, to spokojnie możemy jeszcze tą zanętę dokleić. I wrzuciłem troszeczkę parzonych robaków, oczywiście Jokers. I te pierwsze nęcenie będzie moje takie delikatne. Z tego względu, że jeżeli dodałbym jakiejś ilości, prawda, robaka żywego, czyli na przykład pinki czy grubego białego, to te robaki unosiłyby nam się w powietrzu, rozwalałyby nam całą tą zanętę i ukleje zeszłyby nam do zestawów. Wtedy nie moglibyśmy łowić płotek, tylko łowilibyśmy ukleje, a tego sobie nie życzymy i chcemy złowić płotki. Jeden spławik mam przygotowany 14 gramów, jeden mam przygotowany 16 gramów, no i jeden mam przygotowany 10-gramowy spławik. Będę po prostu zmieniał, mam przygotowane 3 topy i oczywiście top do kubka.
Przynęty, na które będę łowił, mam oczywiście pinkę, grubą ochotkę, która jest już przy kombajnie. Jeżeli chodzi o robaki, na które będę dzisiaj łowił, mam przygotowaną ochotkę grubą, mam przygotowane pinki, mam przygotowane białe. No i oczywiście taka ciekawostka, Robert mi to ostatnio wysłał. Jeżeli nie mamy czasu, żeby na przykład, czy miejsca, czy możliwości, aby sparzyć robaki, tu są takie białe, suszone robaki, można je swobodnie wsypać. Same białko, ryby też spokojnie do tego nam wejdą. No i robaki miodowe. Tak z ciekawości Państwu pokażę, jak to wygląda, bo jeszcze na to nie łowiłem. Po gramaturze tych robaków uważam, że mogą być dobre na przykład na karpie czy leszcze. Zanęta jest zrobiona. Dodamy jeszcze troszeczkę jokersa, dowilżymy ją minimalnie. Ulepię kilka kul. No i wrzucę. Przy leszczach, jeżeli biorą leszcze, złowimy jednego leszcza, to dotnijmy czerwonych robaków. Leszcz bardzo lubi mięso, bardzo lubi czerwone robaki, ale czerwone robaki, nie dendromenę, tylko czerwone robaki, pamiętajcie też o tym. Także przygotowani jesteśmy, że tak powiem, dosyć dobrze. Natomiast mam nadzieję, że ryby też tam dzisiaj dopiszą. Także taki odcinek z przepięknej rzeki Drwęcy. Ja dzisiaj będę łowił na pełną trzynastkę, z tego względu, że chcę sobie po prostu potrenować, bo koryto rzeki płynie od mojej strony, czyli spokojnie mógłbym łowić na krótszą wędkę, ale że z tego względu, że chcę sobie potrenować, będę łowił dużo dalej, żeby sobie po prostu troszeczkę to wszystko utrudnić. Przechodzę do robienia kul i nęcenia i zaczynam łowić, ponieważ zaczyna padać deszcz. Zaznaczyłem sobie markierem miejsce gruntu od miejsca do topa, do końca topa. No i to jest mój wyjściowy grunt. Będę zwiększał oczywiście albo zmniejszał, w zależności od tego, czy ryba będzie żerowała na styku, czy będzie żerowała na przykład na dnie, jak będziemy chcieli szukać leszczy. Oczywiście drugi top mam podobnie zaznaczony. Przyłożyłem jeden do drugiego i tym samym zaznaczyłem sobie głębokość.
Jest ryba. Jak to mówią, pada deszcz, ryby biorą. Ładna płoteczka. Może ją wziąć. No ta już przyzwoita. Płotka. Nie, trzeba się schować. Dwie ryby i trzeba się schować. Ważne, że jest zanęcone. Tak wygląda, proszę Państwa, nagrywanie programu wędkarskiego Z wędką nad wodę w Polskę i Świat. Czasami się nie dziwcie, że nie ma czy takich ujęć, czy takich ryb, czy tak dużych ryb. Po prostu się nie da. Kolejna płoteczka. Czekaliśmy godzinę, żeby przestał padać deszcz. I przestał. Natomiast teraz pada od nowa i tak w kółko. Ale ryby biorą. Co prawda nie są to monstrualne sztuki, ale są. A jak są takie ryby, to muszą być też większe. Jest rybka. Troszeczkę większa chyba będzie ta płoteczka. A. Ładna ryba.
O, piękna płoć. O. Kolejna ryba. Piękna płoć. Wcześniej zerwany przypon, a teraz kolejna rybka. Chodź tu. Piękna płoć. Widocznie potrzebowały czasu. O! Po takie ryby tu przyjechaliśmy dzisiaj. Strasznie wieje, nie ułatwia nam to łowienia. Dodatkowo deszcz. Ale miałem piękną rybę. Niestety odpłynęła z przyponem i z haczykiem. Ale przed chwilą złowiłem płotkę dosyć ładną. Także wydaje mi się, że może się wnęciły te ryby. A teraz mamy takie oczko, że nie pada, więc można spokojnie próbować coś złowić. W każdym bądź razie nie poddajemy się i próbujemy coś złowić większego. Przeważnie tak jest, że właśnie w zanętach, gdzie ją skleimy dosyć obficie, że tak powiem, i jest taka bardzo zbita i ciężka, to te ryby wnęcają się po jakimś czasie. Ale jak się ustawią już w zanęcie, to będą stały. Jest rybka, ale nieduża. O, spięła się.
No jest konkretna, ładna ryba. Kolejna. Fajna płoteczka. O takie ryby nam chodziło. Chodź tu, poczekaj, poczekaj, poczekaj. O. No i siatka powinna być troszeczkę inna, no ale... Płoć z Drwęcy. Cała w kropkach, nie. Jakąś chorobę mają albo pasożyta. Jest kolejna płoteczka. Piękne te płoteczki zaczynają brać. Ładne ryby. Później pokażę Państwu i oczywiście wypuścimy ryby. Kolejna płoteczka. No, ładne te płoteczki.
Ładna rybka. Uuu. Ładna ryba. Piękna płoć. A, i wpadła. Ładne ryby. Piękna płoć. Ale się wnęciły. Zmieniłem teraz przypon na dwunastkę, bo jednak te ryby coraz większe są i boję się, że w tym nurcie przy tej gumie mogą mi zrywać zestaw. Też ładna ryba. Piękne płocie. Naprawdę ładne. O. No. Jest trochę tych ryb.
Płyńcie sobie. Około 10 km w dół rzeka Drwęca wpada do Wisły. Tam nie wolno łowić, tam jest rezerwat. A jest to przepiękny teren. Tutaj te ryby migrują. Drwęca słynie z pięknych jazi. Co prawda coraz mniej jest ich w Drwęcy, ale przede wszystkim pięknych brzan. Mam nadzieję, że w przyszłości nagramy odcinek brzanowy. A ja się z Państwem żegnam, zapraszam na kolejny odcinek programu Z wędką nad wodę w Polskę i Świat. Za tydzień w czwartek 16:10. Jak widzicie, nie boimy się niczego, nie straszna nam pogoda, a wszystko dla Państwa. Ale takie wyzwania właśnie i uczą pokory. No jeżeli łowi się w trudniejszych warunkach, to później docenia się tą pogodę, która jest naprawdę fajna, czyli bezwietrznie, ciepło, ale nie za gorąco. Mam nadzieję, że spotkamy się nad wodą. I jak widać, taktyka nam się sprawdziła. Złowiłem kilka płoci. No oczywiście były też mniejsze ryby, ale przez ten czas, który tak naprawdę łowiłem, jestem bardzo zadowolony. Nie dodaliśmy praktycznie pinki, dodaliśmy tylko parzonego robaka białego, dodaliśmy jokersa, łowiłem głównie na pinki i na grubą ochotkę. No i taktyka nam się sprawdziła. Także duże ryby wchodzą po dłuższym okresie czasu, a te mniejsze praktycznie były od zaraz.